Życie nas nie rozpieszcza, mimo to nigdy nie wolno się poddawać. Ostatnie miesiące wymagały ode mnie szybkiego zaadoptowania się do nowej sytuacji i przyjęcia na siebie odpowiedzialności za kierowanie placówką prowadzoną przez Towarzystwo Przyjaciół Dzieci, którą wszyscy kojarzymy w naszym mieście jako Dom Brata Alberta. Praca na rzecz dzieci i młodzieży, wymagająca szczególnego podejścia, opieki i troski, to całe moje życie. Dlatego też podjęłam decyzję o kontynuacji misji rozpoczętej przez mojego męża i zaangażowaniu się w działanie na rzecz myśliborskiego samorządu. Wiem, jak wymagające jest to zadanie. Rozumiem też, że oznacza to rezygnację z wielu własnych spraw, by wyjść naprzeciw problemom, zagadnieniom i oczekiwaniom zgłaszanym przez mieszkańców. Dlatego też ze szczególnym skupieniem będę wsłuchiwać się w troski mieszkańców z okręgu osiedla Mieszka I, ulicy Łużyckiej, Gdańskiej, Gorzowskiej oraz osiedla Poetów. Wierzę, że wspólnie uda nam się zrealizować wszystkie przedsięwzięcia, ale musimy działać razem, bo o Myślibórz walczymy razem.